Siema widzowie, dzisiaj będę robił quiz na Jetpunku przesłanym przez widzów, właściwie 4 przez jednego widza, z ostatnim postem. I będę robił historię Polski, dzielnicę Żor, tablicę Mendelejewa, którą akurat już kiedyś robiłem. Zobaczymy, czy pobiję swój wynik. I quiz o Janie Pawle II. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Zacznijmy od historii Polski. No to chrzest Polski. A 3 minuty na to są. To 966. Śmierć Mieszka II 992 chyba. Zjazd Jesieniński to 1000. Koronacja i śmierć 1025. To jest 1, 1, 3, 8. Koniec rozbicia dzielnicowego to nie wiem, jakieś 1, 2, 3, 5, 3, 8, 3, 9. A to potem będę strzelał. Unia Lubelska 1569. Księżniczka 383. 7, 7, 2, 7, 9, 5, 7, 9, 2, 5, a 2, 3. Powstanie listopadowe 1830. Dobrze. 61, nie, 63. Styczniowe jest 18, a no, początek 14. Warszawska 1920, 1939, 944, 945. Stan wojenny 1981, 13 grudnia. Koniec komuny pewnie 89. Unia Europejska 2004. A z kiedy mógł być koniec rozbicia dzielnicowego? Na pewno wcześniej niż 1300 chyba. To co? 9, 9, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. To jest taka taktyka na te quiz, jak czas zostanie. Zobaczymy, czy padnie mi ta odpowiedź, czy nie. Gorzej jak coś ominąłem nic. Albo może to było po 1300? 1, 2, 3, 4. O, 1320 trafiłem. Udało się na 100%. Zobaczymy, jak tam ludzie. No to było najtrudniejsze. Unia Lubelska tak trudno? Odsiecz Wiedeńska takie trudne. Ale w sumie to te to były totalnie E. Dobra, lecimy kolejne. Co?
Dobra, to lecimy kolejne. O, dzielnice i osiedla miasta Żory. Ale że tak mało wnośmy pojedyncze? No nie wiem, Osiny. Leszczówka. Baranowice. Rogoźna. Rój. Śródmieście się liczy, liczy. Centrum jest jako dzielnica? Nie. Zachód? Zachód jest. Czego jeszcze nie mam? Rogoźna, Rój dałem. Rowień. Folwarki. A bo ja nie wiem pisać. Folwarki. Chyba wszystko. Czy coś pominąłem? Teraz osiedla to... Serio. Osiedle Polskiego. Osiedle Korfantego. Osiedle Powstańców Śląskich. Osiedle dla księcia Władysława. A, co napisałem źle? Władysława. No, 30-lecia PRL chyba nie. Bo coś się popsuł. Likowskiego. Barków jest jako osiedle? Nie ma. Dobra. Czego ja nie... Coś na pewno zgubiłem przypadkowo. O, tylko osiedle księcia Władysława nie działa. Władysława po prostu dam. Oj, mislikiem dałem. Pełny ekran. Wiertlany nie należą do Żor, nie. Ja na południe chyba czegoś nie dałem.
Kurde. Dwóch nie mam. Kleszczówka jest. W ogóle to powinno być małymi literami? Chyba nie. No i na takim czymś się wywaliłem. Ale księcia Władysława pisałem dobrze. Nie, proszę, nie. <laughs> Nie, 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 nie. Nie. Trzeba komentarz dać, bo to nie wiem. Czemu pierwsza pisana dzielnica to jest Kleszczów w ogóle? Czuję się doceniony. Ale co tu się odlauręciło? Księdza Władysława. Ja pierdzielę. Dobra, to najdłuższy na koniec zostawię, Jan Paweł II zrobię. Dobra, na imię miał chyba Karol. To Wojtyła. Lata urodzenia. Gdzie jest chyba 20 miał. 21, 23, 20 takiego. Ale jak nawet dnia nie znam, nie ma szans. Wadowice. Kremówka. Nie kramówka, kremówka. To kanonizowane. Nie wiem, 2000 może 9, 10, 11, 12, 14. Jest 78, został dzisiaj papieżem. Co studiował polski, w sensie polonistyka? Polonistyka? Filologia polska? Mi się wydaje. I wpiszę jakieś inne takie proste. Nie, mi się wydaje, że on... Mi się wydaje... Literatura polska? Nie no, teologia, no nie, no ale... Mi się wydaje, że jakieś takie coś takiego w tym stylu. W 2005 <laughs> w której godzinie? A kiedy umarł, to ma być dzień, to dnia nie znam. Znam godzinę, nie znam dnia. I ciekawe mnie wpisywałem polonistyka, a tu znałem daty roczne, a nie znałem dni. Ale wpisywałem polonistyka, no jaki scam. Dobra, może tablica Mendelejewa przynajmniej powinna być bez błędów zrobiona. Dobra, chciałbym pobić ten rekord. Beryl, potas, wodór, Azot, tlen, siarka, bor. Od razu napiszę bohr i boch. A nie, to po angielsku było. Brom se napiszę. Krzem. Boron. Nie? Nie, nie, jednak nie istnieje. Bar na pewno jest. Prąd. Sód. Magnez. Co jest pod magnezem? Wapno. Brom, wanad, gal, srebro, złoto, platyna, trans, cez, Rubens, Benz, Rubit, Rubens. Serio nie masz czegoś takiego Rubens? Kojarzę, że istnieje. Rutherford, Uran, Pluton. Dobra, gazy szlachetne można argon, ksen, oganes, tam jest na dole. Radon. Czego nie dałem? Argon, ksenon i neon. Czego ja tam zaś nie dałem? A jestem ten. Argon, ksenon, radon. Jestem Tenes, Nihon, Kopernik, Moskow, Livermore. Prąd dawałem. Skant, Itr, Iryt, Ind, Tal, ołów, rtęć, miedź, żelazo dawałem? Nie dawałem. Nikiel, cynk, cyna. Jakoś to zaczyna wyglądać. Węgiel może trzeba było napisać? Fluor, chlor, jod. Neptun na pewno jeszcze był. Ameryk, Europ, Europ, Einstein, Roentgen, Curie nie było nic w tym stylu chyba. Chyba jeszcze Polon, Wolfram, Dubn, Darmstadt, Hafn, Ja wiem, że jakiś łatwych na pewno nie dałem. Są jakieś wskazówki? Nie ma, tylko liczba atomowa. Kobalt, bizmut, osm. Dobra, czterech mi brakuje do pobicia rekordu, to się powinno udać. A na pewno jakiś prostych zapomniałem. Czego tu jeszcze nie ma? Moskow dawałem, Livermore też. Ten Dunajek mi ładnie poszedł. Aktyn. Neodym, prazeodym, lantan, proaktyn. Proaktyn dałem. Molibden, pallad. Chwila, tych niemetali nie, nic nie dałem prawie. Jakich niemetali? Fosfor na przykład nie dałem. Glin. I takich prostych to ja nie dam oczywiście. Tytan. Ja jeszcze 5 minut. Kurde. Co się skończyło? Co jeszcze tu może być? Myślę jakby o wszystkim. Antymon, selen, arsen. Co tam jeszcze było? Antyno, antymon miał taki kurwa, nie wiem, śmieszny skrót, bo ma SB. No, także co nie pasuje w ogóle do tego. Ej, ale jakiego mi brakuje tego gazu szlachetnego? Gon. Xenon, radon. Manganu nie dałem. Czego mi tu jeszcze brakuje?
Czego tu brak? Tantal chyba istniał. No właśnie. Skąd, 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 skąd pisałem? Tego między Nichonem i Moskowem powinienem kojarzyć. Astat na pewno. Iryd, Itr, Int i jeszcze jakiś na I chyba był, ale jestem pewien. Tak samo. Arsen, Selen. Niob. Nobel chyba był. Były jeszcze jakieś takie plany Merkury to po angielsku, co nie? To jest miedź chyba. Nie miedź, to jest rtęć. Aktynowce, lantanowce, coś powinienem jeszcze kojarzyć, ale nie pamiętam. Rekord pobity jak na razie o 13, może co trochę jeszcze może się uda wymyślić, ale już ciężko jest. Cieszę się, że udało mi się zrobić pierwszą i drugą grupę w całości. I tą linijkę metali, gdzie jest żelazo. To rzeczywiście myślę, to jest osiągnięcie dla mnie takie, że już całość się udała. Uran dawałem. Prazeodym, neodym. Czego ja to jeszcze nie dałem? Coś może z tych jakichś Newton? Był taki? Nie było Newtona. A, Germanu nie dałem. Czego jeszcze nie dałem? Kurde, ten gaz szlachetny. Jak ja to przeczytam, to ja się zesram. Ja mówię nie Pedryk gazu szlachetnego. Nie, nie.
Krypton. Dobra. Praktycznie wszystkie niemetale są oprócz jednego. Ciekawe, czego ja tam nie dałem. Jeszcze mam 5 sekund. Coś może jeszcze wymyślę? Nie, nie wymyślę. Dobra, 88, finalny wynik. Telur. Dobra, czy zapomniałem czegoś? Ruten. Nie Ruben, Rutechnetu nie dałem. Iterp był na I. Protaktyn. A Flerowu nie dałem. Mendelewu nie dałem. I Kalifornii. Powinienem wiedzieć. Ale protaktyn? To nie jest proaktyn? Albo może są dwa. Chwila. Wait. Proaktyn. Nie, to jest protaktyn, dobra. Nie istnieje proaktyn. <laughs> Protaktyn. Dobra, jak tam ludzie odpowiadali? Livermore jest dość rzadki u ludzi. Prazeodym, nich. Czego najłatwiejszego nie widziałem? Kadmu. O serio kadmu? Ale troll. Toru nie dałem. Mendel. No. Zdarza się. Średni wynik 40, więc jestem dobry. To było na tyle, bo więcej <laughs> linków na quizy nie dostałem. Zostawiajcie pod tym filmem linki i nagram kolejny film. Ja byłem Booki i siema.